Dzień dobry, dobry wieczór. Witam wszystkich gorąco w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Korzystając z okazji, pragnę złożyć Państwu najlepsze życzenia noworoczne. Bądźmy dobrej myśli jednak mimo wszystko, żyjąc w tych dziwnych, niezrozumiałych czasach, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie dla nas lepszy, mimo wszystko lepszy, mniej zwariowany, mniej zawiły, lepszy, bardziej optymistyczny niż dwa ostatnie lata. Życzę wszystkim zdrowia, wolności i wszelkiej pomyślności. Tutaj taka krótka zapowiedź, jest to materiał nagrany na szybko, mm, dlatego że w tym momencie akuratnie no mam dobre wieści, moi drodzy, moi drodzy Państwo, właśnie jestem w trakcie. Dzisiaj był pierwszy dzień zdjęciowy, y, kręcenia takiego bardziej profesjonalnego materiału na temat narzędzi, których używam w pracy. Y, tak, to prawda, wreszcie doczekacie się, e, mojej odpowiedzi w tym temacie, jeżeli chodzi o narzędzia, których używam zarówno do wykonywania instalacji elektrycznych, jak i hydraulicznych. Jesteśmy w trakcie kręcenia tego materiału, ja oraz druga osoba zaangażowana, bo zależy mi, aby ten materiał był w miarę profesjonalny. Na pewno w tym momencie jest profesjonalnie kręcony lepszym sprzętem niż ja mam, niż teraz się do Was, do Państwa nagrywam. Także będzie miał na pewno lepszą jakość wizualną, a postaram się również, aby miał dobrą jakość montażową i merytoryczną. Jestem w trakcie kręcenia w tym momencie. Em, dzisiaj jest, dzisiaj jest, oj, em, czwartek, e, Trzech Króli, dzisiaj jest wolne. Jeśli mi się dni nie pomyliły, to jest dzisiaj szóstego stycznia. Em, tak, oraz, e, mam już nakręcony materiał taki dłuższy, e, moi drodzy, z odpowiedziami na wasze pytania z maili. Taką dużą jedną zrobię zbiorczą odpowiedź, jeżeli chodzi o to, jak wykonywać starsze instalacje, co polecam, co nie polecam, chociaż oczywiście wybór i decyzja na końcu należy do Państwa, należy do Was. E, mam już taki materiał nakręcony, e, będę go na dniach montować. Dzisiaj takie szybkie życzenia, e, szczęśliwego nowego roku. Tu jak widzicie, Emi już coś podziałało i zakryło. Tutaj sobie tą przepustnicę. Tak, już mam kupione płytki.
E, zaraz jeszcze pokażę drzwiczki, jakie mam zakupione tutaj pod siedzisko, na którym teraz sobie siedzę, chociaż nie jest jeszcze ono wyściełane materiałem, na razie takie bardziej surowe. I za chwilę, za moment zapraszam Państwa również do obejrzenia takiego około dwudziestominutowego materiału, na którym opowiadam o przede wszystkim wyłącznikach nadprądowych, o Faelach i troszkę również o Legrandach. No, z mojego własnego punktu widzenia trochę na, na, te, na temat tych aparatów opowiem. Tak jak mówię, materiał jest na szybko. Pokażę drzwiczki i zapraszam do oglądania tego oto przygotowanego materiału. Jest on zrobiony bez cięć, w jednym fragmencie. I jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym dwudziestym drugim roku. Tutaj już mam zabudowane to wszystko. Chociaż jeszcze nie mam drzwi zamówionych na całość. Nie mam, dopiero je muszę opracować, zaprojektować. A tu mam jeden segment, ten elektryczny. A tu będą jakieś, nie wiem co jeszcze. Tutaj akuratnie takie podwójne drzwiczki. Mm, jakieś tam półki zrobię. Jeżeli będę mieć możliwość, to zabiorę się za to jutro albo w sobotę. Bardzo możliwe. Tutaj na stole mam wyłożone zabezpieczenia przeciążeniowo-zwarciowe oraz różnicowo-prądowe, w tym przypadku różnicowo-nadmiarowo-prądowe. No i tak je po kolei opiszę. Zacznę sobie od tych zabezpieczeń. Tu akuratnie jest z tego vloga świątecznego ze świątecznej awarii. Zużyty już na tą chwilę automatyczny wyłącznik mm, przeciążeniowo-zwarciowy, czyli troszkę taki pierwowzór, zanim pojawiły się tego typu zabezpieczenia nadprądowe. I te już są troszkę nowsze. Te akurat z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Ten jest około dwutysięcznego roku. Tu jest szesnastoamperowy. Kolor szary oznaczenia, tasiemki.
A tutaj mam dziesięcioamperowy kolor oznaczenia tasiemki. Jest też na przykład dwudziesto-, dwudziestopięcioamperowy. Pamiętam, że dwudziestopięcio ma żółtą tutaj tasiemkę. I tak samo guzik czarny jest wciśnięty, znaczy, że prąd płynie. Obwód jest załączony i teraz jak nacisnę ten tutaj czerwony guziczek, czarny mi wyskakuje i obwód jest odłączony od zasilania, ale zawsze można również takie zabezpieczenie wykręcić. To jest też w jakimś sensie zabezpieczenie nadprądowe. I tutaj widzimy też inne zabezpieczenia nadprądowe. Na przykład te to są S sto dziewięćdziesiąt jeden, czyli tak połowa lat dziewięćdziesiątych. Zajrzyjmy sobie do tyłu. Tak jeśli chodzi o pytania o datę. Na tym akurat wyłączniku nadprądowym nie ma oznaczenia daty. Jest symbol, ale oznaczenia daty brak. I kolejne. Tutaj też nie ma oznaczenia daty. Ten jest akurat szesnastoamperowy. Szesnastka. Żeby było to widać. O, szesnastoamperowy Fael. Jeszcze jak istniała firma Fael. Kolejny dziesięcioamperowy Fael. dziesięcioamperowy. To już mamy S sto dziewięćdziesiąt jeden i tak samo symbol bez daty. Kolejny dziesięcioamperowy i symbol nabity z tyłu Fael.
dziesięcioamperowy S sto dziewięćdziesiąt jeden Fael. Symbol, nie ma daty. I teraz zobaczmy na kolejne. Te już są troszkę nowsze, takie bardziej pod rok dziewięćdziesiąty dziewiąty. Jest data? Nie, ale już troszkę inny symbol, inną czcionką nabity. Fael S sto dziewięćdziesiąt jeden, B szesnaście, już trochę inny typ nadruku i już troszkę inny design. No, chociaż dość podobny do tych S K sto dziewięćdziesiąt jeden. Te, ten jest starszy, <clears throat> a ten jest troszkę już nowszy. Oj, nie tak. Tak. I teraz patrzymy na kolejny. B szesnaście Fael S sto dziewięćdziesiąt jeden. I tutaj już mamy datę dwudziestego drugiego września dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, więc około tej daty był on zamontowany. I teraz lekkie sprostowanie do Was. Pisaliście mi, że te eski z Faela po dwutysięcznym roku te już są troszkę nowsze S trzysta jeden, które wyszły w dwutysięcznym roku i później, że one miały daty. Tu na przykład widać, że jest data dwudziestego pierwszego września dwa tysiące trzeciego roku, więc przyznaję honor, one miały daty również i późniejsze. Tu zobaczymy, do którego momentu te mają daty. S trzysta jeden, B szesnaście, już inny design, z okienkiem do opisu, z inną dźwigienką, troszkę inny kształt, jak porównamy, może bardziej w ten sposób. Także widzimy, to jest S sto dziewięćdziesiąt jeden, a to jest S trzysta jeden, trzysta jeden, sto dziewięćdziesiąt jeden. Możemy porównać. I tak samo Widzimy, że ten S sto dziewięćdziesiąt jeden był również gabarytowo, obudowę miał nieco większą. Dlatego na przykład jeśli chcielibyśmy te dwa spiąć razem, na przykład ten z dziewięćdziesiątego dziewiątego i ten z dwa tysiące trzeciego roku, no to już może być problem, czy szyna grzebieniowa będzie dobrze dolegać, a na pewno nie będzie dolegać do nich równo. Patrzymy dalej. Tutaj mamy również S trzysta jeden, C dwadzieścia, Fael. Tak samo już ten nowszy design. Dźwigienka ma tutaj nadruki. Kolor zielony wyłączony, bezpieczny. Kolor czerwony pod napięciem załączony. Okienko do opisu. Okienko do opisu. I tak samo osiemnastego grudnia dwa tysiące drugiego roku i pewnie był zamontowany około dwa tysiące trzeciego roku. Bardziej na przykład na zabezpieczenie główne, przedlicznikowe albo do jakichś większych urządzeń, które potrzebują przytrzymania przy początkowym dużym starcie tego urządzenia, na przykład jakaś duża pilarka, urządzenie z silnikiem, które, e, pobiera początkowo dużą moc przez pierwsze jedną, dwie, trzy sekundy na przykład. <clears throat> Tak samo Fael B dwadzieścia S trzysta jeden, data dwa tysiące trzeci rok. O, teraz ładnie widać. dwa tysiące trzeci rok, B dwadzieścia, B dwadzieścia i teraz B szesnaście, S trzysta jeden, troszkę taki rozmazany. I tu już, dlatego mówię, zwracam honor, bo <laughs> udało mi się dorwać od tamtej pory inne eski, y, tego typu zabezpieczenie nadprądowe i faktycznie mają one datę nawet dwa tysiące, dwa tysiące piąty rok, trzynastego luty dwa tysiące piąty w tym wypadku B szesnaście, gniazda albo oświetlenie o dużym poborze mocy żarowe, na przykład sodowe, tego typu zabezpieczenie nadprądowe, Fael.
I tutaj Fael. Tu już znacie to zabezpieczenie. Jeśli widzieliście mój vlog um, z grudnia, ostatnie dni grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to tam się pojawiło w filmie o wigilijnej usterce elektrycznej zdemontowany. I tu już ono jest troszkę starsze niż pozostałe. dwudziestego czwartego maj dwa tysiące pierwszego roku, R C dwadzieścia pięć i tutaj mamy C dwadzieścia pięć. Również jeśli chodzi o nowsze aparaty Legranda, te są ze złamaną dźwigienką. No niestety one mają to do siebie, że jak upadną, nawet z niedużej wysokości, to odłamuje im się łatwo dźwigienka, co nigdy mi się nie zdarzyło montując na przykład te aparaty z tą dźwigienką kilkanaście lat temu. Taką próbę spróbuję zrobić. Uwierzcie mi, one już chyba nie będą miały zastosowania, dlatego mogę je sobie potestować. I możecie mi uwierzyć, że gdyby udało mi się taki test zrobić z tym oto nowszym Legrandem, to dźwigienka już by była złamana. No niestety, o ile bardzo lubię montować aparaty z Legranda, tak, no na pewno taką wadę ich udało mi się dostrzec, tych Legrandów już montowanych po, um, raczej wyprodukowanych bodajże po dwa tysiące szesnastym roku, jak weszła już nowa seria. Także możemy porównać na przykład ten z tym, że S trzysta jeden i ten model T X trzy. T X trzy jest to model z okienkiem do opisu.
Które w tym momencie gdzieś mi odpadło, nie dało się go wysunąć, gdzieś mi odleciało. Tutaj nie ma takiej opcji. S trzysta jeden. Ym, tak, to muszę tego poszukać. To jest B dziesięć. Tu mamy B dziesięć na tym i nie ma tutaj daty. Za to są różne oznaczenia. Produkowano w Polsce. Różne kody. Legrand, ale francuska firma. Lima, Lim, Limoges. W każdym razie nie ma tutaj oznaczenia już daty. B sześć tak samo. <clears throat> Cenowo powiem Wam, B sześć są droższe niż B dziesięć, bo te B sześć są ciężko się... Aha, bo ja to <laughs> źle robię. No tak. Widzicie, znawca Legranda mm, z rozpędu źle to robię, bo teraz to się wysuwa inaczej. Także słuchajcie, zmienię na chwilę wątek. O, te się wysuwały inaczej i te się wysuwają inaczej. Dobra, to mój błąd. Okej, dobra. Tak z rozpędu. <clears throat> Także ten, to mój błąd. I w ten sposób się to wysuwa. Tutaj ta część taka niebieska, widoczna, transparentna, ona jest niewysuwalna. I teraz wracając do tematu, jeśli chodzi o ceny, T X trzy, T X trzy z okienkiem do opisu, Legrand, B dziesięć w granicach dziewięć z hakiem, około dziesięć złotych za sztukę, w zależności gdzie kupujemy. B sześć już potrafi kosztować kilkanaście złotych, trzynaście, czternaście, piętnaście, w zależności gdzie go kupujemy. Na przykład tego typu wyłączniki nadprądowe B sześć lub nietypowe B trzynaście też są dostępne takie, powiedzmy między dziesiątką a szesnastką jest jeszcze trzynastka, nietypowy, zwykle na zamówienie. Mało kto bierze, mi był ostatnio taki potrzebny. Na stanie nigdzie nie mieli, u mnie w Kłodzku w Nowej Rudzie.
To też kosztował w granicach trzynastka osiemnaście złotych w sieci. I to jest to. To tutaj mamy Legrandy. Tutaj mamy już wycofany z produkcji General. General. Ja pamiętam, że one były dostępne. Kamera mi troszkę tutaj go bluruje. Tak żeby... One były dostępne mniej więcej w pierwszej dekadzie yy, lat dwutysięcznych. O, teraz coś cokolwiek widać. Czyli tak po dwutysięcznym około do około dwa tysiące dziesiątego General. Tutaj daty nie ma. Wycofany. O, teraz pięknie widać. B dwadzieścia. Yy, General. Uff. Opinie są na ich temat różne. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Udało mi się ich zamontować bardzo mało. Tutaj mam taki z kolei wyłącznik nadprądowy z demontażu S szesnaście, czyli widać, że lata dziewięćdziesiąte. I to jest łącznik, wyłącznik nadprądowy yy, z podświetleniem. Tu była diodka, ale się nadal jest, ale się przepaliła. W chwili demontażu już nie świeciła. Jak się temu przyjrzę. W. W. Nie wiem, pierwszy raz się z takim spotykam. szesnastoamperowy. Mhm. Chociaż być może jest to również ogranicznik mocy. Ciężko mi to powiedzieć. I na koniec wyłącznik różnicowo nadmiarowo prądowy B dwadzieścia, czyli on ma w sobie zabezpieczenie przeciążeniowo-zwarciowe dwudziestoamperowe, jak również styki o mocy do dwudziestu amper tego typu. Dźwigienka w kolorze czarnym w przypadku Legranda yy, to jest jeszcze Fael, chociaż on nie ma daty, ale to jest jakiś przełom dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwutysięcznego roku.
Tak, no końcówka lat dziewięćdziesiątych, sama końcówka. Czarna dźwigienka już w tych nowszych wydaniach, w tym nowszym designie świadczyła, że jest to również wyłącznik różnicowy z zabezpieczeniem nadprądowym, przeciążeniowym i zwarciowym P trzysta dwanaście. Tu jeszcze widać Fael. Taki design pośredni. Szczerze mówiąc, jak rob-, pracuję już dwadzieścia lat, to pierwszy raz się spotykam, mm, z tego typu pośrednim designem i z tego typu nadrukami, bo zwykle już były te nowsze dostępne, mm, z tego typu nadrukiem Fael, już tego typu wyłączniki różnicowe. O, ładnie mi złapało ostrość. I on, on jest dwieście trzydzieści woltów, ym, trzydzieści miliamperów prądu pływu, ym, przycisk do testowania, jeszcze w kolorze czarnym, już te nowsze, późniejsze miały w kolorze szarym, okienko sygnalizacji, tutaj, tutaj okienko sygnalizacji, mm, tu jest jeszcze w kolorze żółtym, takim transparentnym okienko do zrobienia opisu, tu przewód fazowy po stronie lewej, po prawej stronie przewód neutralny i taki oto wyłącznik różnicowo nadmiarowo prądowy R C B O. I tutaj w tym momencie są to już bardziej materiały takie szkoleniowe do na przykład jeżeli ktoś chce rozkręcić, ktoś chce się nimi pobawić, już tutaj mają swoje przeznaczenie i dedykację do różnych prób i ćwiczeń. Postaram się je pokazać troszkę bardziej z bliska. Mhm. Tu widać dziesiątki, szesnastki, S, S sto dziewięćdziesiąt jeden, S trzysta jeden, Wkręcane zabezpieczenia nadprądowe na guzik, wciskane. Różnicowo nadprądowe zabezpieczenie, różnicowo nadmiarowo prądowe. Tutaj ten ogranicznik mocy. Też będę Was prosić, jeżeli macie pomysł, jaki to jest producent. Wydaje mi się, że to może być równie dobrze ogranicznik mocy, jak i wyłącznik nadprądowy, ale pierwszy raz się spotykam z takim. Tutaj teraz widzę, że tu jest, się podpinało przewód neutralny, aby świeciła ta oto diodka tutaj, sygnalizująca stan załączenia, i General B dwadzieścia. Jeszcze raz widok ogólny.